Cześć, dzień dobry, witajcie w moim książkowym świecie. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym reading vlogiem. Mamy dzisiaj 17 czerwca, jest czwartek, już dość późno, bo 19, ale szczerze mówiąc nie planowałam zaczynać tego reading vloga dzisiaj. Myślałam, że dopiero jakoś na spokojnie w weekend sobie go zacznę. Natomiast mam dzisiaj straszną ochotę na przeczytanie książki, którą planowałam czytać na tym reading vlogu. Więc od początku. Chciałam, żeby ten reading vlog upłynął mi pod takim hasłem z motywem przewodnim, a mianowicie tęczowe książki, motywy LGBT i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, o co chodzi, mamy czerwiec, chyba nie muszę tego nikomu tłumaczyć. No więc pomyślałam, że to idealny czas, żeby przeczytać książki, które gdzieś tam od zawsze miałam w planach, ale jakoś nie było mi z nimi po drodze. I mam tutaj przygotowane dwie książki, plus po kolejne dwie zamówiłam, także powinny być może jutro do odebrania. Natomiast na razie, jeśli chodzi o te książki, które mam, to jest Hurt Comfort Weroniki Łodygi. I no, chyba nie muszę nic więcej mówić. A kolejną książką, która jest chyba jeszcze bardziej znana i chyba w zeszłym roku, wydaje mi się, albo 2 lata temu, był na nią taki bardzo duży hype, wiecie, ona wszędzie była i każdy ją polecał, a mianowicie Red, White and Royal Blue. I wydaje mi się, że od tej zacznę, bo no nie wiem, jakoś mam na nią większą ochotę, bo z tego, co kojarzę i tak po opisie ogarniam, to Hurt Comfort będzie bardziej takie głębsze, natomiast Red, White and Royal Blue to będzie takie typowe, lekka młodzieżówka i właśnie na coś takiego mam w tym momencie ochotę, bo ostatnio czytałam, mało takich książek czytałam. Ogólnie jeszcze 2 lata temu powiedziałabym, że ja czytam głównie takie książki, natomiast teraz mam wrażenie, że w tym roku ja mogłabym policzyć na palcach jednej ręki, ile ja książek w tym stylu przeczytałam. Także trzeba to nadrobić, więc co? Zabieram się za czytanie. Mam dzisiaj już wolny wieczór i zamierzam po prostu cały spędzić w łóżku na czytaniu tego. A jeszcze jakbym tak szybko miała Wam pokazać, co oprócz tego czytam, chociaż chciałabym jakby skupić się na tym temacie przewodnim, natomiast tak pokrótce Wam powiem, że dosłownie przed chwilą skończyłam w końcu Krótkie odpowiedzi na wielkie pytania Stephena Hawkinga. Ja tą książkę czytałam dość długo, natomiast Po prostu miałam przerwę w niej, nie wiem dlaczego jakoś tak wyszło, ale naprawdę mi się podobała i ała. <laughs> No, mogę wam ją na pewno polecić, ale jakby więcej wam powiem w podsumowaniu miesiąca. Zaczęłam też Pieśń Jutra, ale dosłownie jestem na samym, samym początku i właśnie myślałam, że to będę dzisiaj czytać, ale jakoś nie za bardzo mam na to ochotę. I jestem też w jakoś, nie wiem, setna strona, 128 w Pod kluczem Ruth Ware. I to tyle? Nie. W audiobooku jeszcze słucham czwartej już części takiej serii kryminałów Małgorzaty Rogali, który nie pamiętam, jak się nazywa, więc Zastrzyk śmierci. O, tak się nazywa czwarty tom. Także, no ale tam sobie słucham, jak mam ochotę coś słuchać, a jak mam ochotę czytać, to czytam. Tak więc w tym momencie mam ochotę czytać, więc idę czytać to. Chciałabym skorzystać, że w miarę znośnie dzisiaj wyglądam, bo przed chwilą nagrywałam haul i odezwać się do Was, bo zdążyłam już przeczytać dwie książki i w ogóle się do Was nie odzywałam przez ten czas. Ale to dlatego, że ostatnimi czasy jest tak, wiecie, taki upał, tak gorąco, nie chce mi się w ogóle ogarniać, ani malować, nic, więc wyglądam okropnie po domu, więc nie chciałam Was straszyć. <laughs> Także teraz Wam opowiem o tym, że skończyłam Red, White and Royal Blue. Podobało mi się. Nie jakoś super, super, super. Oceniłam to na 4 gwiazdki, ale było przyjemne. I no, dokładnie tego oczekiwałam, że będzie takie przyjemne i lekkie. Natomiast Felixa oceniłam już na 5 gwiazdek. I jak najbardziej rozumiem to, dlaczego tylu osobom on się podobał i jakby teraz, ostatnimi czasy, dlatego jest na niego taki hype, ponieważ on jest naprawdę super. I w ogóle tak sobie pomyślałam, że pani tłumaczka Agnieszka Brodzik zrobiła naprawdę dobrą robotę. Wydaje mi się, że nie jest łatwo tłumaczyć takie mocno queerowe książki, gdzie mamy tutaj na przykład osobę niebinarną, która używa zaimków ono i I było to bardzo ładnie przetłumaczone, w sensie myślę, że gdyby tutaj jakiś tłumacz, w sensie chodzi mi o to, że bardzo łatwo można było to tłumaczenie spieprzyć. O, to chciałam powiedzieć, a pani tutaj bardzo ładnie to zrobiła i też podobało mi się, że było bardzo dużo feminatywów, w sensie, wiecie, żeńskich odmian zawodów w stylu prezydentka czy dziekanka chyba, więc naprawdę chapeau bas. No a sama historia i sama książka cudowna, naprawdę kochana. No nie wiem, co mam więcej powiedzieć. Bardzo queerowa, bardzo mocno queerowa. W sensie wszyscy bohaterowie, którzy tutaj się pojawiają, są w jakimś tam stopniu, nie wiem, gejem, lesbijką, czy tak jak na przykład nasz główny bohater jest transpłciowym chłopcem i uważam, że to piękne. W sensie potrzebne są takie historie, które poruszają takie tematy, w których te tematy jakby tak mocno wybrzmiewają i jakby... Ojejku, i w ogóle jeszcze ta zakładka, która była dołączona do tej książki, jest przepiękna. Naprawdę, ja nigdy, wiecie, nie przykładałam uwagi do zakładek i po prostu używałam byle jakich. Tak teraz tej będę po prostu strzec jak oka w głowie. I to będzie moja nowa ulubiona zakładka, <laughs> bo jest piękna, tęczowa i w ogóle. No, więc jeśli chodzi o te tęczowe książki, które ostatnio przeczytałam, no to na razie tylko te dwie, ale robię sobie chyba chwilkę przerwy. Dzisiaj jest 22 czerwca, także jeszcze kilka dni do końca czerwca mam, więc jakby nie ma co się spieszyć, a mam jeszcze tylko dwie inne książki, takie, które by idealnie do tej tematyki pasowały, więc jakby nie ma co się spieszyć, więc w międzyczasie czytam sobie coś innego. Zaczęłam Pieśń Jutra Samanthy Shannon, trzeci tom Czasu Żniw, ale jakoś nie mogę się w niego wgryźć. I zauważyłam, że na Storytelu jutro chyba, 23, ma wyjść audiobook trzeciego tomu, więc chyba zacznę go sobie po prostu słuchać. I tak samo robiłam dosłownie, tak samo z pierwszym tomem, który w ogóle zaczęłam słuchać, bo nie miałam go fizycznie.
Więc sobie kupiłam. Potem jak kupiłam sobie drugi tom, to jakoś też nie mogłam się w niego wgryźć, ale akurat pojawił się też drugi tom na Storytelu, więc zaczęłam go słuchać, a potem kończyłam czytając. I tak samo chyba tutaj. Nie wiem, wydaje mi się, że jakoś jak słucham audiobooka, to łatwiej mi się wciągnąć w jakąś książkę. W sensie łatwiej jest przetrwać ten trudny początek, kiedy jeszcze nie ma jakiejś takiej, wiecie, mocnej akcji czy coś, więc jeśli macie problemy z zaczynaniem niektórych książek, to bardzo wam to polecam. I tak samo myślę, że to bardzo dużo dało, że ja Czas żniw, pierwszy tom, zaczęłam słuchać. Wydaje mi się, że gdybym ja zaczęła go czytać, to po początku czasu żniw można łatwo się zniechęcić, jakby on jest dość trudny, dość dużo rzeczy się tam dzieje, więc myślę, że gdybym go czytała, to mogłoby się tak to skończyć, żebym po prostu olała tą serię i stwierdziła, że ona nie jest dla mnie. A jak widać jednak jest, bo ona mi się podoba, tylko jakoś tak, wiecie, ciężko mi się w nią wgryźć. Więc tyle czytam. No więc poza tym czasem żniw to będę musiała coś innego sobie wymyślić do czytania. Mam całkiem sporo tych nowości, bo policzyłam i te wszystkie książki, które pojawiły się w haulu, który przed chwilą nagrałam, było ich aż 46, więc całkiem sporo. Także coś będę musiała sobie tutaj nowego wybrać do czytania. A jutro, taki mam plan, ja przynajmniej, nie wiem jak na to Damian, bo on ma wolne i myślałam, że moglibyśmy pojechać do Ikei i chciałabym kupić sobie tutaj dwie nadstawki do tych regałów i jedną półkę, bo jedną mam, ona sobie tutaj stoi z boku. <laughs> Natomiast nie mogę, wiecie, tylko do jednego regału dołożyć jednej półki, tylko chcę, żeby to było tak równo, więc muszę kupić jeszcze drugą półkę, żeby było też do drugiego regału, wiecie o co chodzi. Także byśmy podjechali i wtedy mogłabym te książki poukładać, bo te wszystkie nowe książki, to one tutaj stoją i one na pewno się nie zmieszczą na ten regał w takiej wersji, jakiej jest on teraz, więc te nadstawki i te dodatkowe półki są naprawdę mi niezbędne, także fajnie by było, gdyby jutro się to udało załatwić i mogłabym sobie poukładać ładnie wszystko.
No dzień dobry, nie odzywałam się do Was jakiś czas, a to dlatego, że miałam teraz końcówkę sesji, a dzisiaj jest ostatni dzień sesji i jednocześnie ostatni dzień czerwca. Także pomyślałam, że dzisiejszy dzień będzie idealny na zakończenie tego reading vloga, ale to jeszcze nie teraz, bo mam zamiar skończyć książkę, którą zaczęłam wczoraj w pociągu, a mianowicie Hurt Comfort, bo właśnie chciałam ją przeczytać jeszcze w czerwcu, jako że zrobiłam ten tęczowy maraton, który nie do końca mi wyszedł, bo przeczytałam dwie książki, to będzie trzecia, ale i tak w sumie kto powiedział, ile muszę przeczytać? Trzy książki też są okej, tak? <laughs> No. Przeczytałam 116 stron i naprawdę mi się podoba, więc nie mogę się doczekać, aż to skończę i zaraz to będę robić. A jeśli chodzi o inne książki, które w międzyczasie czytałam, to ogólnie powiem Wam, że czerwiec jest w ogóle najlepszym miesiącem czytelniczym, jaki ja kiedykolwiek miałam, bo na ten moment przeczytałam 29 książek. Więc no. <laughs> Natomiast duża część z nich była słuchana w audiobooku, więc właśnie w ostatnim czasie głównie tak te książki poznawałam, przyswajałam właśnie słuchając audiobooka i układając puzzle, czy robiąc porządki, czy też w pociągu potem przerzuciłam się na słuchanie audiobooków, bo jednak to jest wygodniejsze niż czytanie.
W pociągu, także co, nie będę Wam po prostu mówić o każdym jednym audiobooku, którego przesłuchałam, bo do tego będzie służyć podsumowanie miesiąca i tam Wam to mniej więcej opiszę. Natomiast tutaj Wam też trochę mówiłam, z tego co pamiętam, o czasie żniw, a konkretniej o trzeciej części Pieśni Jutra, którą przesłuchałam w audiobooku i która mi się podobała. I tak jak Wam mówiłam, miałam problem, żeby się w nią wciągnąć, jak ją chciałam czytać. Natomiast w audiobooku jakoś w ogóle tego problemu nie miałam i po prostu puściłam go sobie, on leciał, ja chętnie słuchałam i tak dalej. Teraz jestem w trakcie tej nowelki, jestem w połowie, na 76 stronie, więc w sumie też chcę ją skończyć dzisiaj, żeby móc ją, wiecie, zaliczyć jeszcze do czerwca, żeby jak najbardziej sobie ten licznik książek przeczytanych podbić, bo jeżeli przeczytam te dwie książki, to będzie oznaczało, że 31 książek przeczytałam w czerwcu, który ma 30 dni, więc wychodzi ponad jedna książka dziennie. Wow. Więc tak. Także jeśli chodzi o czas żniw, no to w sensie o Pieśń Jutra, to bardzo mi się podobała. Ta nowelka to na razie w sumie <laughs> ciężko ocenić po tych 70 stronach. Jest w porządku. Mam też ostatnią część, znaczy ostatnią, która wyszła w Polsce i w ogóle na świecie, <laughs> czyli Koniec Maskarady. Mam nadzieję, że Samantha Shannon szybko napisze kolejny tom, bo wiem, że ma ich być więcej, chyba 7, więc ja strasznie nie lubię, jak wciągnę się w jakąś serię, a potem muszę czekać długo na kolejny tom. O, nawet mam zakładkę z czasem żniw. Tak, ale jeśli chodzi o to, to już sobie zostawię na lipiec i też wydaje mi się, że nie będzie tego na Storytelu w audiobooku tak prędko, bo dopiero co wyszła książka, więc chyba z audiobookiem, chociaż w sumie nie wiem, spróbuję się doinformować, no a jak nie będzie w audiobooku, no to po prostu będę czytać. Ale tak, teraz już nie gadam, tylko idę czytać to. To jest priorytetem, a to, no to wiecie, jak się uda skończyć, to będzie spoko, a jak nie, to trudno. A na razie skupiam się na tym. Przychodzę z zakończeniem tego vloga i ostatnim update'em czytelniczym, bo wczoraj wieczorem skończyłam zarówno Hurt Comfort, jak i Chór Świtu, także udało mi się. Obie te książki zaliczamy do książek przeczytanych w czerwcu i tym samym mój licznik wynosi 31 książek właśnie w czerwcu, więc jestem <laughs> bardzo z siebie zadowolona, bo Naprawdę nie wiem, jeszcze rok temu to w życiu bym nie uwierzyła, że tyle książek przeczytam w ciągu jednego miesiąca, bo w 2020 roku ja przeczytałam 21 książek w rok, a teraz przeczytałam w 30 dni, w miesiąc o 10 książek więcej niż wcześniej w 365 dni, także no, 366 dni chyba 2020 był przystępny, nieważne. <laughs> W każdym razie tak, w tym roku wyjątkowo jakaś ta moja czytelność jest na wysokim poziomie i tym samym też bardziej chce mi się tutaj nagrywać, więc bardzo się z tego powodu cieszę. Wracając, jeśli chodzi o Hurt Comfort, to naprawdę mi się podobało. Było przyjemne. Wystawiłam temu 4 gwiazdki, bo były takie momenty, że styl pisania autorki jakoś tak coś mi tam zgrzytało, w sensie nie za bardzo potrafię to wytłumaczyć, co mi się tam nie podobało, bo to było tak napisane tak lekko, w sensie to się, przez to się tak, jak to się czytało, to się tak płynęło przez to. Natomiast czasem jakieś takie dziwne stosowała autorka jakieś porównania, jakieś, nie wiem, no nie do końca po prostu mi w niektórych momentach to tak grało, ale ogólnie jeśli chodzi o historię, to była fajna, przyjemna. Myślę, że nie muszę wam tutaj mówić, o czym to było, bo może wiecie, a nawet jeśli nie, to w sumie nie szkodzi. <laughs> Ja też w sumie nic nie wiedziałam o tej książce, poza tym, że mamy tutaj motyw LGBT, w sensie, że są tutaj, że głównie bohaterowie są gejami i to w sumie tyle. W ogóle książka tutaj. Ała, boli mnie serce, że tak ją chwytam, ale nie mam jak inaczej. O, tutaj jest taka piękna ta tęczowa wklejka. Nie wiem, jak to się nazywa. No, pięknie to wygląda. Tak więc, tak. <laughs> A jeśli chodzi o Chór Świtu, to też to skończyłam. W sumie wydaje mi się to jakby zbyt krótkie, żeby móc to jakoś oceniać. Było spoko. Jakby nie wiem, czy było to niezbędne do przeczytania przed czwartym tomem, bo to jest tom 3,5. Myślę, że jakby mogłabym tego nie czytać i nic by się nie stało, no ale że miałam, to przeczytałam. Nie czytałam też jeszcze tej nowelki, która jest jakby tomem 0,5, 0,5, o matko! To jeden z tych błędów językowych, które mnie jako miłośnika matematyki bardzo bolą. Nie 0,5, tylko pół albo 0,5. Więc tak, tom pół, tom 0,5. Nie czytałam go jeszcze, a mam go też, więc kiedyś może przeczytam, ale na razie będę się zabierała za czwarty tom w tym miesiącu. Ale to już nie na tym reading vlogu, tak więc myślę, że możemy zakończyć tego reading vloga i co? Dajcie znać, czy czytaliście któreś z tych książek i do zobaczenia już niedługo. Także buziaczki, pa!